Cześć, witaj serdecznie w kolejnym odcinku z serii Marketing Hero. Ja nazywam się Paweł Szymków i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o tym, czym właściwie jest content marketing, jak robić go dobrze, a także o tym, w jaki sposób za jego pomocą sprzedawać więcej, pozyskiwać większą ilość klientów z tak zwanego inboundu, czyli tych klientów, którzy w jakiś sposób sami do Ciebie trafiają, w jaki sposób również tworzyć społeczności wokół Twojej marki, a także w jaki sposób pozycjonować się w roli eksperta w Twojej branży. To wszystko za pomocą właśnie content marketingu. Zatem jeśli taka tematyka Cię interesuje, koniecznie oglądaj ten odcinek do końca. Ja mam do Ciebie jeszcze na początek jedną prośbę, pomóż mi w rozwoju tego kanału, zostaw już teraz łapkę do góry pod tym właśnie wideo, a także udostępnij to wideo swoim znajomym. To bardzo mi pomoże w przyszłości rozwijać ten kanał i docierać do nowych osób. Jeśli z jakiegoś powodu jeszcze tego nie robisz, zostaw subskrypcję, a także kliknij obok dzwoneczek, żeby w przyszłości być na bieżąco z materiałami, które będę publikował na tym kanale. Jeśli mamy to za sobą, jedziemy z dzisiejszym materiałem. Zaczynając od tego, czym w ogóle jest content marketing, okazuje się, że sporo osób gdzieś tam już o tym słyszała, tak? Że tak po polsku mówiąc, ten marketing treści już trochę wszedł do świadomości osób, które zajmują się marketingiem, sprzedażą czy prowadzą firmy. Nawet często od swoich klientów słyszę: Paweł, no wiem, że warto prowadzić bloga, bo słyszałem, że w biznesie się to opłaca. Tak, warto. Ale jak robić to dobrze i w jaki sposób konwertować to na potencjalnych klientów, to niestety już niewiele osób wie. I teraz w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam wyjaśnić kilka rzeczy. Przede wszystkim zasady, które warto zachować przy tworzeniu dobrego kontentu, a także jak zacząć, jak, jak kontynuować tworzenie treści, które w jakiś sposób będą realizowały nasze cele biznesowe. Takie jak właśnie pozyskiwanie nowych klientów, budowanie marki, budowanie społeczności, budowanie roli eksperta. Żeby to dobrze zrozumieć, przedstawię Ci pewną perspektywę. Każdy z nas w jakiś sposób w swoim życiu pełni różne role społeczne. Przeróżne. Jesteśmy rodzicami, kierowcami, jesteśmy sportowcami, jesteśmy uczniami czy nauczycielami. I teraz każda rola społeczna, która występuje u nas w życiu, ma swoje problemy i wyzwania, które w jakiś sposób konwertują na potrzeby. I teraz nieważne jaką rolę pełnisz, jeśli pojawia się wyzwanie lub problem, chcesz go w jakiś sposób rozwiązać. I okazuje się, że bardzo często pierwszym źródłem informacji jest internet. Bo załóżmy, masz problem ze zdrowiem, załóżmy, masz chorą tarczycę, szukasz informacji. Bardzo często pierwszym kontaktem będzie internet. Jesteś rodzicem, którego dziecko nie może poradzić sobie z zadaniem domowym. Okazuje się, że ty też nie do końca. Pierwszym źródłem informacji prawdopodobnie będzie internet. Budujesz dom i stoisz na progu decyzji o wyborze rodzaju ogrzewania do domu. Nie masz o tym zielonego pojęcia, więc pierwszym źródłem prawdopodobnie będzie internet. I właśnie treści, które odpowiadają na potrzeby, na wyzwania, problemy twojej grupy docelowej, możesz porównać do tych ról społecznych. Twoja grupa docelowa ma problemy, wyzwania. Jeśli ty swoimi treściami jesteś w stanie odpowiedzieć na te potrzeby, w jakiś sposób zaspokoić je, To gwarantuję Ci, że odniesiesz ogromny sukces i będziesz miał przeogromną przewagę nad, nad konkurencją. Bo nieważne, czy jesteś sportowcem, czy jesteś rodzicem, czy, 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 czy załóżmy sprzedawcą, czy może szydełkujesz. Jeśli pojawia się problem, to chcesz go rozwiązać. A marketing treści, czyli właśnie ten content marketing, dostarczając rozwiązanie problemu, przede wszystkim zbuduje lojalność Twojej grupy docelowej, bo oni w jakiś sposób będą Cię śledzić, bo prawdopodobnie ten temat nie będzie jedynym, który będą chcieli rozwiązać, jeśli są w Twojej grupie docelowej. Zbudują też świadomość eksperta ciebie, Twojej marki, firmy w branży. Będą tym takim top of the mind, czyli jeśli pomyślisz o jakimś problemie, Twój, twoja grupa docelowa pomyśli o jakimś problemie, to ty będziesz tą pierwszą osobą, pierwszą firmą, pierwszym produktem, który przyjdzie im w odpowiedzi. No i dodatkowo jesteś w stanie budować społeczność, a poprzez to mieć większy, większą sprzedaż z tak zwanego inboundu, czyli z tej sprzedaży, która w jakiś sposób sama do ciebie trafia. Bo wiele osób, już o tym mówiliśmy w poprzednim odcinku o prospectingu, nie lubi sprzedawać do zimnych kontaktów, wykonywać telefonu i, i mówić o tym, w jaki sposób mogą zaspokoić ich potrzeby. Ale właśnie poprzez content marketing to twoi potencjalni klienci sami zaspokajają w pewien sposób swoją potrzebę wiedzy, czy rozwiązują swój problem, a ty jesteś kolejnym krokiem na ich drodze, w ich roli społecznej, czyli w twoim profilu klienta twojego klienta, jakby w profilu klienta twojej firmy. I teraz skup się na tym, w jaki sposób odpowiadać na pytania, które zadają twoi klienci. Zacznij tworzyć treści, które w jakiś sposób rozwiążą ich problemy. I nieważne, czy to będzie blog w formie artykułów, czy to będzie wideo na YouTubie, czy to będą dobrze prowadzone social media, czy podcast. Nieważne. Bądź w internecie i odpowiadaj swoimi treściami na ich potrzeby. A gwarantuję Ci, że zobaczysz dużą poprawę wizerunkową dla firmy, brandingową i sprzedażową. Tylko żeby to miało ręce i nogi, żeby odnieść ten sukces, trzeba zachować kilka pewnych zasad, o których teraz chciałbym Ci powiedzieć. Są trzy takie kluczowe zasady, których musisz się trzymać, robiąc lub zaczynając content marketing. Jakie to zasady? Zasada numer jeden to content musi być istotny dla Twoich potencjalnych odbiorców tego contentu. To musi być konkretnie rozwiązanie problemu lub znalezienie, jakby podanie odpowiedzi na tacy, na problem czy na wyzwania, które ma Twój słuchacz, odbiorca, czytelnik. O co chodzi? Załóżmy, że ktoś chce powiesić obrazek w swoim domu, na ścianie i wziął wiertarkę, wiertło wierci, wiertło się złamało. Nie jest budowlańcem, nie ma w tym temacie wiedzy, wziął wiertarkę, wiertło do drewna, okazało się, że w ścianie pustak ceramiczny, wiertło się złamało. Więc co robi? Prawdopodobnie szuka informacji w internecie. Jakie wiertło użyć, żeby wywiercić w pustakach ceramicznych. I teraz on prawdopodobnie nie szuka kolejnej firmy, która sprzeda mu wiertło. On najpierw się dowie, jakie wiertło użyć. I po drugiej stronie jest firma, która przeczytała gdzieś w internecie albo gdzieś tam piąte przez dziesiąte słyszeli, że content marketing jest ważny i że na przykład kanał na YouTubie fajnie działa w sprzedaży. Więc oni nagrali film. I film pierwszy na ich kanale wygląda: cześć, jesteśmy firmą Wiertex, która sprzedaje wiertła, więc jeśli chcesz coś wywiercić, to my ci sprzedamy wiertło, żebyś mógł wywiercić.
Więc oni słyszeli, że trzeba mieć YouTube'a. Oni słyszeli, że trzeba używać słów kluczowych, więc to te słowo wiercić jest tam nafaszerowane w każdym zdaniu. Ale to nie rozwiązuje problemu potencjalnego klienta. Ich klient złamał już jedno wiertło, szuka informacji, jakie wiertło będzie dla nich odpowiednie. I w tej gonitwie firm wygra ta, która odpowie na jego pytanie. Więc warto stworzyć treść, czy to będzie w formie wideo, czy w formie pisanej, czy to będzie podcast. Zawsze dostarczaj treść, która jest rozwiązaniem tego wyzwania, tego problemu, które w danym momencie ma klient. I w tym przypadku artykuł na ich blogu, jakiego wiertła użyć do różnych powierzchni, albo jakiego wiertła użyć do wywiercenia w pustakach ceramicznych, jest, jeśli będzie tam konkretna odpowiedź, to już wygrywasz jesteś o kilka kroków przed konkurencją. A dodatkowo pod artykułem, jeśli będzie to sklep internetowy i przedstawisz ofertę na wiertła z różnych półek cenowych, to prawdopodobnie od razu konwertujesz potencjalnego klienta, słuchacza, odbiorcę na swojego klienta, bo dałeś mu ten etap edukacji z proces, w procesie sprzedaży od problemu i wyzwania poprzez potrzebę do, poprzez edukację, on się staje twoim klientem, bo klient nie chce kupić wiertła. Klient chce powiesić obrazek, więc musi wywiercić dziurę. I ty powiedz mu, jak może to zrobić, z pomocą jakich narzędzi. A gwarantuję ci, że tego typu istotność treści znacznie wpłynie na poprawę konwersji, jakości twoich tak zwanych leadów. Więc o to zadbaj na początku. Istotność treści. Zasada numer dwa to dopasowanie treści do twojej potencjalnej grupy odbiorców. Bo wiele osób skupia się na tym, żeby mieć jak najwięcej subskrybentów, jak najwięcej wyświetleń, jak najwięcej lajków na Facebooku. I oczywiście to można zrobić sposobami takimi jak kontrowersja, jakiś rodzaj humoru. Tylko pytanie, czy z osób, które tą metodą pozyskasz, będziesz miał potencjalnych klientów? Bo możesz mieć dwadzieścia tysięcy lajków na Facebooku i konwersję zerową. Bo ktoś zaczął Cię obserwować, bo zrobiłeś coś kontrowersyjnego, zrobiłeś coś ciekawego, niekoniecznie związanego z Twoją marką, z Twoim produktem czy z Twoją usługą. I dlatego bardzo ważnym jest, żeby nawet mieć mniej odbiorców kontentu, ale żeby ten content rozwiązywał realne problemy, a gwarantuję Ci, że wtedy znacznie więcej, częściej będziesz konwertował na klienta. Podam Ci bardzo konkretny przykład z życia wzięty. Budując aktualnie dom, szukałem różnego rodzaju blogów czy właśnie treści na YouTubie o tym, jak ten dom budować, na co zwrócić uwagę, co muszę wiedzieć. I jest kilka kanałów na YouTubie, które obserwuję osobiście. I był szczególnie jeden, który akurat w podobnym etapie był jak moja budowa. Więc odpowiadał kontentem na moje problemy, wyzwania, które pojawiały się na mojej budowie. Więc zacząłem go obserwować, regularnie oglądać. W pewnym momencie pojawił się kłopot, ponieważ autor tego kanału na YouTubie o budowaniu domu postanowił, że nagle będzie life coachem i będzie mówił ludziom, jak żyć. Więc on im mówi, jaki wygląda jego dzień, jak się motywować, jak on chodzi na imprezy.
No i to był już content, który nie do końca mnie interesował, bo jeśli ja bym szukał life coacha, to bym znalazł kanał, który mnie interesuje. Ale jeśli ja chcę budować dom, a ktoś mówi mi, jak mam żyć, to przestaje to być contentem, który mnie interesuje. Więc ja byłem liczbą na jego kanale, ale ja nie byłem odbiorcą, gdyby on nagle mi wyskoczył ze szkoleniem o motywacji, nie byłem odbiorcą tego szkolenia. I na dzień dzisiejszy praktycznie już tego kanału nie oglądam. Ale moja marketingowa ciekawość spowodowała, że kiedy pojawiły się te odcinki, zacząłem wchodzić, czytać komentarze i nie byłem sam. Cała masa komentarzy typu: ej, to miał być kanał o budowie domu, a ty nam mówisz, jak mam żyć? Przestań pić albo przestań imprezować, buduj dom i mów nam, jak to robisz. Tego typu komentarze nie były odosobnione. I teraz to pokazuje bardzo dokładnie, że jeśli chcesz coś konkretnego przedstawić swojej grupie odbiorców, to trzymaj się tego, czego oni potrzebują. Możesz oczywiście zrobić coś kontrowersyjnego i szybko sobie nabić fame, ale pod warunkiem, że twoim produktem jest fame. Tak jak są te gale, chyba nawet Fame M M A to się nazywa, gdzie właśnie produktem jest fame i sposób pozyskania klientów jest, klientów, odbiorców jest za pomocą fame. Ale jeśli ty sprzedajesz usługi profesjonalne, załóżmy, jesteś firmą produkującą narzędzia profesjonalne do właśnie chociażby budowlanki i zaczniesz robić to na fejmie, to przyciągniesz dużą grupę osób. Ale ile z tych osób będzie potencjalnie twoimi klientami, musisz liczyć się, liczyć się z tym, że ta konwersja naprawdę będzie wtedy niska. Więc dopasowuj content do swojej grupy docelowej. Mimo że będziesz miał mniej odbiorców, czy mniej czytelników, mniej numerków na Facebooku i lajków, to gwarantuję Ci, że realnie zaczniesz na tym fizycznie zarabiać pieniądze, bo content konwertuje na klienta. Zasada numer trzy. Zanim Wam o niej powiem, chciałbym wyjaśnić pewną kontrowersję, która być może pojawiła się w głowie niektórych z Was po punkcie drugim. Bo ja zawsze mówię, żeby dopasowywać content do grupy docelowej. A niektórzy mówią, nie Paweł, przecież wszyscy starają się pozyskiwać subskrybentów, więcej subskrybentów to więcej tak zwanego hajsu z YouTube'a. Tak, pod warunkiem, że Twoim produktem jest właśnie YouTube, Twój kanał na YouTubie i chcesz zarabiać w ten sposób pieniądze, czyli chcesz być influencerem. Na tym kanale mówimy o tym, jak robić marketing dla firm, czyli jak promować firmę, produkt lub usługę. I to jest zasadnicza różnica, bo jeśli Twoim produktem jest ilość subskrybentów, za co dostajesz pieniądze, to okej, ale w przypadku subskrybentów żaden klient nie płaci Ci, nie przychodzi do firmy, jeśli prowadzisz firmę usługową czy sprzedażową i mówi, o, wy macie dwa miliony subskrybentów na YouTubie, to macie tu pieniądze za nic, za to, że macie subskrybentów. Tak działa YouTube. A my skupiamy się na tym, żeby zwiększać konwersję poprzez content marketing. Ale dlaczego o tym w ogóle mówię? Dlatego, że w obu przypadkach, nieważne czy ty prowadzisz firmę, prowadzisz biznes, sprzedajesz fizyczne produkty lub usługi, czy twoim celem jest zostać influencerem i zarabiać pieniądze z YouTube'a, To jest trzecia zasada, której musisz się trzymać. A ta zasada brzmi systematyczność. Czyli robić to regularnie, robić to w taki sposób, że twoi odbiorcy mogą się spodziewać, że za jakiś konkretnie określony czas będziesz miał konkretną, konkretną dla nich treść. To jest istotne, bo z własnego doświadczenia wiem i obserwując rynek, że myślę, mogę śmiało powiedzieć, ponad dziewięćdziesiąt procent osób, które bierze się za content marketing, nie może utrzymać systematyczności. Ba, powiem więcej. Moim zdaniem większość osób biorących się za content marketing nie jest w stanie utrzymać tak zwanych pięciu cykli. Pięciu cykli mam na myśli, jeśli piszesz bloga, to pięciu art-, powyż-, przejść powyżej pięciu artykułów, nagrać więcej niż pięć odcinków na YouTube'a, nagrać wię-, więcej niż pięć odcinków, e, załóżmy, na, na podcastu. I tutaj ta systematyczność jest bardzo ważna. Osobiście zapłaciłem sporo pieniędzy za konsultacje z ludźmi, którzy odnieśli sukces w różnych, w różnych dziedzinach, takich jak podcast, blog czy YouTube, bo ja do dzisiaj nie uważam się za eksperta na YouTubie, ale to, co chciałem skonsultować, to ile ja rzeczywiście muszę nagrać, ile ja czasu muszę poświęcić, żeby móc oczekiwać jakichkolwiek efektów. Paradoksalnie w moim przypadku się to nie, nie do końca potwierdziło, bo dostałem informację, że pół roku to jest takie minimum. Twórz treści regularnie, systematycznie, żeby rzeczywiście widzieć jakiekolwiek pierwsze efekty. W moim przypadku już pierwszy odcinek, który nagrałem, Marketing jak zacząć, przyniósł mi kilka konsultacji, za które klienci chcieli zapłacić, ale standardowo widzę, że z odcinka na odcinek z czasem to zainteresowanie jest coraz większe. I jeśli sprzedajesz produkt, którym będzie wiertło, o którym dzisiaj mówiliśmy, czy będzie szkolenie, konsultacja, nieważne. Nieważne, co sprzedajesz, systematyczność doprowadzi cię do sukcesu. Dlaczego? Bo jest to trudne, dlatego właśnie, że musi być systematyczne, a jednocześnie jest łatwe, bo jeśli będziesz systematyczny, to masz ogromną przewagę nad konkurencją, bo konkurencja prawdopodobnie z tą systematycznością ma jeszcze większy problem. Jeśli ty już to zacząłeś robić, oni jeszcze nie, to już jesteś o krok, ogromny krok przed nimi. Więc zadbaj o to, żeby to było systematyczne, regularne, żeby twoi odbiorcy wiedzieli, kiedy mogą spodziewać się kolejnych treści. Gwarantuję ci, że ta społeczność zacznie rosnąć w, nacz-, w znacznie szybszym tempie z czasem. Więc na tym się skup, żeby systematyczność była twoim takim, twoją mocną stroną w tworzeniu treści dla marketingu. Ok, wiemy już, czym jest content marketing, jak wdrożyć go w swojej firmie, żeby osiągać te różnego rodzaju cele biznesowe, jak budowanie społeczności, budowanie jakby wizerunku eksperta, czy zwiększanie sprzedaży poprzez pozyskiwanie klientów inbound, ale także wiecie, jakie trzy zasady stosować przy wdrażaniu content marketingu. Więc pozostały jeszcze dwie rzeczy do rozwiązania, żeby można było z tym naprawdę sprawnie zacząć. Dwie rzeczy, które ja bardzo często spotykam podczas konsultacji ze swoimi klientami. Kiedy mówimy o content marketingu, pojawia się po pierwsze, Paweł, jaką formę wybrać, czyli co mam pisać bloga, nagrywać wideo, robić podcast, bo jakby dodawać posty w social media? To jest pierwsza bardzo częsta, częsta rzecz, o którą pytają mnie moi klienci. I druga, jak zacząć? Skąd wziąć w ogóle pomysł na to, o czym ja mam nagrywać? Więc już odpowiadam. Jeśli chodzi o formę, oczywiście najlepszym rozwiązaniem byłoby dopasowanie formy Twojego content marketingu do grupy docelowej. Musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, gdzie oni są. Jeśli grupa docelowa na przykład to przedsiębiorcy, to dość dobrym pomysłem byłyby podcasty, czy właśnie jakby wideo na, na YouTubie. Ale jeśli na przykład twoją grupą docelową są emeryci, no to w TikToka raczej bym nie inwestował, bo tamtej grupy jest znacznie mniej. Więc ty sobie zadaj pytanie, czego oni słuchają, co oglądają, gdzie są, co czytają i tam bądź. I to jest taka idealna sytuacja, kiedy ty po prostu dobierasz swoje działania do tego, czego oczekują twoi klienci. Ale w praktyce tak kolorowo wcale nie jest. Bo ja często mówię, no dobra, fajnie, zacznij, zacznij nagrywać właśnie ten, ten content na YouTubie i wtedy pojawia się problem. Paweł, bo ja nie lubię nic nagrywać, ja nie lubię gadać do kamery, ja nie lubię swojego głosu na filmach, nie lubię swojego wizerunku, jak później wyglądam na tym filmie. I oczywiście można zmieniać przekonania, pracować z kimś takim i doprowadzić do tego, że on zacznie nagrywać, ale po co, skoro można użyć jego naturalnych umiejętności? Więc twoje zadanie, żeby zacząć, użyj tej formy, która jest dla ciebie najłatwiejsza. Jeśli przychodzi ci łatwo nagrywanie wideo, nagraj wideo. Jeśli łatwiej ci się pisze blogi, napisz artykuł na bloga. Być może pracowałeś, nie wiem, w radiowęźle w szkole i łatwo ci mówić do mikrofonu, kiedy masz słuchawki na uszach i masz flow, nagraj podcast. Idealnym rozwiązaniem było, gdyby możesz to miksować ze sobą, tak jak moim celem aktualnie. Nagrywam odcinki na YouTube'a, jednocześnie robimy transkrypcję z tego i regularnie to będą się pojawiały blogi nawiązujące do odcinków, powiązane z, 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 również z, właśnie z tymi odcinkami na YouTubie. Wkrótce pojawi się również podcast. Staram się prowadzić swoje social media tak, żeby te treści były systematyczne i teraz najlepszym rozwiązaniem jest, kiedy to wszystko gdzieś tam te efekty przynosi. Ale nie każdy jest gotowy od razu wdrożyć wszystko, bo nie ma sprzętu na przykład do nagrywania, bo nie wie, jak to zrobić, więc zacznij od tego, co jest dla ciebie najłatwiejsze. A jeśli później będziesz w stanie to rozszerzać, robić więcej form, to też pamiętaj o tym, żeby dopasować to do grupy docelowej twoich potencjalnych klientów. Więc formę wybieramy na, na, jakby na dwa sposoby. Grupa docelowa i to, co jest moim naturalnym, to, co jest moją naturalną predyspozycją do tego, żeby tworzyć ten content marketing. No i drugie pytanie, które często bardzo się pojawia, to jak zacząć? Skąd wziąć pomysł w ogóle na odcinki? Skąd wziąć pomysł na artykuły? Skąd wziąć w ogóle pomysł na posty? I tutaj nie ma żadnej filozofii. Są narzędzia, które ci dokładnie pokażą, o czym możesz nagrywać. Już pomijam kwestię doświadczenia, bo jeśli pracujesz w branży, masz jakieś doświadczenie z klientami, pracowałeś wcześniej, to na pewno masz pięć do dziesięciu w ogóle tytułów w swojej głowie, które klienci zadają Ci najczęściej, dzwoniąc do Twojej firmy, wysyłając maile. Na pewno jest coś, o co klienci pytają najczęściej. Weź to i stwórz na bazie tego artykuł czy wideo. To jest pierwszy, bardzo prosty sposób. Ale jeszcze prostszy, jeśli na przykład jesteś nowy w branży, nie wiesz, o co klienci do tej pory pytali, to są narzędzia marketingowe. Jednym z takich bardzo prostych narzędzi, a jednocześnie bardzo skutecznych, jest strona Answer the Public. Wrzucę linka oczywiście do, do tej strony w opisie do tego wideo. Answer the Public, czyli tak w języku polskim odpowiedz publiczności. I to dokładnie tak działa. Wpisujesz słowo kluczowe, wybierasz język i kraj i to narzędzie pokaże Ci, o co w internecie ludzie pytają w tej branży najczęściej. Załóżmy, wpisujemy sobie w tym narzędziu czekolada. Wybieramy język polski, wybieramy kraj Polska i co się dzieje? Pokazuje nam się graf z ponad trzystoma odpowiedziami, czego nasi potencjalni klienci w branży czekolada, w słowie kluczowym czekolada, szukają w internecie. Na przykład, czy czekolada szkodzi psu? Dlaczego czekolada robi się biała? Czy jaki, jaki wpływ czekolada ma na cerę? To są pytania, które zadają klienci w internecie. Teraz Twoim zadaniem jest te pytania poznać, między innymi za pomocą właśnie takiego narzędzia i na te pytania odpowiedzieć. I to już jest połowa drogi do sukcesu. Bo jeśli napiszesz o tym bloga, to łatwiej będzie Ci nagrać o tym wideo. I odwrotnie, jak nagrasz o tym wideo, to łatwiej będzie zrobić transkrypcję i przetworzyć to tak, żeby pod S E O, czyli pod wyszukiwarki, takie jak Google, również te słowa kluczowe gdzieś się znajdowały. I dzięki takim działaniom pozyskujesz więcej klientów z tak zwanego inboundu. Leady, które wpadają do Twojej firmy, mają dużo większą wartość i łatwiej jest je przekonwertować. Konwersja ma znacznie większy procent. Więc zadbaj o to. I to wcale nie jest takie trudne, jak niektórym może się wydawać na początku, bo mówią: Paweł, ja nie wiem jaka forma, ja nie wiem jakie treści. No to już wiesz. Dopasuj to do grupy docelowej, dopasuj to do swoich predyspozycji i znajdź pytania. Jeśli nie masz ich w swojej głowie, w zasobach swojej firmy, to są narzędzia takie jak Answer the Public, gdzie konkretnie dostaniesz, o czym pisać do swojej grupy docelowej. Zachęcam Cię, bo naprawdę to jest jeden z potężniejszych, jedno z potężniejszych narzędzi dzisiaj w działaniach marketingowych, które możesz zrobić, zwłaszcza jeśli właśnie chcesz zwiększać ilość przychodzących klientów do firmy i zwiększać konwersję. Polecam serdecznie. Mam nadzieję, że po tym, co dzisiaj powiedziałem, trochę przekonałem Cię do tego, żeby oswoić się z tym content marketingiem. Mam nadzieję, że teraz już dostrzegasz, jak wiele firm, czy Twojej konkurencji, czy generalnie firm na, firm na rynku ten content marketing prowadzi. I teraz już wiesz po co. Bo content marketing jest świetny w celu utrzymania uważności Twojej grupy docelowej. Nie jesteś w stanie innymi sposobami tego zrobić tak skutecznie. Bo gdybym ja dzisiaj do Ciebie zadzwonił i telefonicznie powiedział: cześć, nazywam się Paweł, zajmuję się marketingiem, pomogę Ci w rozwoju Twojej firmy, To prawdopodobnie nie chciałbyś tak bardzo ze, ze mną rozmawiać, jak fakt, że aktualnie słuchasz mnie od kilkunastu minut i Twoją uważność byłem w stanie utrzymać. I to jest właśnie cała potęga content marketingu. To ludzie znajdują nas, a nie my ludzi. I dlatego zachęcam Cię, twórz treści, które pomagają, rozwiązują problem, jakby są odpowiedzią na wyzwanie, które mają Twoi potencjalni klienci, a gwarantuję Ci, że zaczniesz sprzedawać znacznie więcej, leady będą znacznie wyższej jakości i konwersja po prostu będzie większa, czyli zaczniesz więcej zarabiać. Mam nadzieję, że takie treści niosą dla Ciebie wartość. Jeśli tak, pomóż mi w rozwoju tego kanału, zostaw łapkę do góry już teraz pod tym wideo. Jeśli dalej tego nie robisz, zostaw subskrypcję, a także kliknij dzwoneczek, żeby w przyszłości być na bieżąco z materiałami, które będę publikował na tym kanale. Zapraszam Cię również do grupy na Facebooku, która nazywa się Skuteczny Marketing i Sprzedaż, Marketing Hero. Link do tej grupy oczywiście znajdziesz również w opisie do tego odcinka. Tam jest więcej osób takich jak Ty, które interesują się sprzedażą, marketingiem, właścicieli firm. Znajdziesz tam więcej treści, rozszerzone tematy, dodatkowe materiały, więc zachęcam do dołączenia. Wpadnij na moją stronę internetową, dowiesz się więcej o tym, czym zajmuję się na co dzień. Mam nadzieję, że pomogłem. Mam nadzieję również, że do zobaczenia już za tydzień. Trzymaj się, wszystkiego dobrego. Cześć!